Siema, siema, ja jestem Maciek. Zapraszam Was na kolejny odcineczek. Tym razem skupimy się jeszcze raz na poradniku dla nowego gracza. Robię to dlatego, bo tamten już jest w sumie troszeczkę stary. Doszło troszkę nowych funkcji, więc pomyślałem, że zrobimy go jeszcze raz. Postaram się wszystkie funkcje fajnie opisać i może jakieś porady tam od siebie dorzucę, czy coś takiego. Zanim zaczniemy, klasycznie zapraszam Was na polską stronę i grupę poświęconą arenie. Link znajdziecie oczywiście w opisie. No i zapraszam Was też na mój Discord, Snapchat, Instagramy. Wiecie, o co chodzi. Nie przeciągając dłużej, zaczynajmy. Zacznijmy może od tego głównego ekranu. Na początku powiem Wam co nieco o skrzyneczce, którą tutaj widzicie. Maksimum nagród, jakie możecie sobie tutaj zebrać, to 12 godzin. Wszystko powyżej 12 godzin w ogóle nie będzie się naliczało, więc polecam raz na 12 godzin sobie tutaj odebrać. Co do zwiększonych tutaj bonusów, jak widzicie, dostajecie je za przechodzenie kampanii i za poziomy VIP-a. Co do poziomu VIP-a, zaraz wam pokażę. Jeśli chcecie sobie sprawdzić, jaki macie, klikacie tutaj w ten plus i tutaj na ulepszenia. Co do punktów, dostajecie je za co 10 poziomów, jakąś tam określoną liczbę punktów dostajecie, jak i za wydawanie realnej kasy w grze. Teraz może pokażę wam dwie główne waluty w grze. Pierwszą będą diamenty. Diamenty będziecie używać na losowanie postaci, jak i kupowanie przedmiotów. Co do kupowania przedmiotów, to jest kwestia indywidualna. Jedni kupują, inni nie. Ja osobiście kupowałem i w sumie dla mnie to było całkiem spoko rozwiązanie. Dla was jak nie musi, nie? To jest właśnie tak, wiecie, kwestia indywidualna po prostu. Co do kasy. Kasę będziecie wydawać na kupowanie niektórych przedmiotów w sklepie, o których wam powiem później. Ulepszania ekwipunku postaci i wbijania poziomu postaci. Teraz pokażę wam, jak zmienić swój awatar, swój nick i gdzie wpisujecie kody rabatowe, jeśli się kiedyś pojawią. Klikacie w swój awatar, tutaj dajecie zmień. Jak widzicie, mam jakiegoś łysego z dziwnym wąsem. Tutaj możecie, klikacie po prostu tutaj i wybieracie sobie jakiekolwiek zdjęcie chcecie. Co do zmiany nicku, klikacie po prostu tutaj i za diamenty możecie sobie ustawić, co chcecie. Pierwszy raz jest chyba za 200 diamentów, a każde inne są za 500. Co do wpisywania kodów, klikacie w ustawienia.
No. Klikacie w ustawienia, tutaj kod rabatowy i tutaj sobie wpisujecie kod, za którego tam dostajecie różne bajery. Tutaj też możecie sobie ustawić drużynę, jaką chcecie, aby wam się wyświetlała, kiedy ktoś kliknie wam w awatar. Ja sobie ustawiłem taki trollowy troszkę, żeby było śmiesznie. Teraz powiem wam co nieco o tym tutaj pasku. Jeśli chodzi o misję, te punkty, które tutaj widzicie, naliczają się do tych punktów właśnie, które macie w gildii. Dziennie możecie chyba zdobyć 100 punktów, tygodniowo 700. To też rośnie, zależy od tego, jaki macie poziom gildii. Tutaj nagrody też dostajecie punkty, medale za męstwo, które wymieniacie za <clears throat> nagrody tutaj o, w królewskich nagrodach. Jeśli macie tą paczkę premium, dostajecie też te fioletowe kamienie. Jeśli nie macie, dostajecie po prostu te niebieskie, które też na swój sposób są użyteczne. Co do torby, tutaj macie wszystkie przedmioty. Zawsze nie zapominajcie używać tych wszystkich klepsydr, tych skrzyneczek, które dostajecie za bossy gildiowe. Później wam powiem też o tym, także spokojnie. Poczta to po prostu poczta, wiadomo. Czasem dostajecie tutaj jakieś nagrody, na przykład za main, jak jest, albo jak jakiś hotfix, to dostajecie diamenty. Co do znajomych, tutaj jest dosyć ważna rzecz. Postarajcie się jak najszybciej dodać max znajomych. Za znajomych dostajecie serduszka, jak i możecie wynająć sobie najemników. Tutaj widzicie, na dole macie najemnicy. Tutaj się wyświetli wam lista wszystkich postaci, jakie mają wasi znajomi. Znaczy się nie wszystkie, tylko te najmocniejsze. Tutaj możecie sobie wybrać, jeśli coś was interesuje. Powiedzmy, nie wiem, mnie interesuje Ferael czy coś. Daję tutaj. Biorąc pod uwagę, że już mam full, to nie mogę. Daję tutaj i mogę poprosić znajomego o wypożyczenie. I tutaj możecie sobie wypożyczyć postacie. Później wam powiem, jak je można użyć w walce. Co do jeszcze znajomych, łatwo ich zdobyć, wystarczy, że pójdziecie sobie na czat główny i wpiszecie tam, że szukacie po prostu znajomych i na pewno ktoś was tam doda, bo sporo osób właśnie szuka. Zanim jeszcze przejdziemy do najemników, tutaj macie jeszcze szybkie nagrody. Ogólnie to polecam używać je tylko raz dziennie, więcej razy się nie opłaca, bo jak widzicie kosztuje to 50 diamentów. Biorąc pod uwagę, że dziennie zdobywamy jakieś, nie wiem, 100, 150 tak na oko, więc zupełnie się tego nie opłaca. Także tylko raz dziennie i w sumie to wystarczy.
Teraz w prosty sposób spróbuję Wam wyjaśnić, jak działają najemnicy. Ogólnie możecie ich użyć na wieży, jak i w kampanii. Maksymalnie możecie mieć ich trzech i możecie ich używać do woli tak długo, aż przegrywacie. W momencie, w którym wygracie, automatycznie wszyscy trzej są zablokowani i możecie ich dopiero użyć po 3 dniach. Po 3 dniach możecie sobie na nowo ich wynająć u swoich znajomych. Jako że mam film poświęcony ulepszaniu postaci, jak i ekwipunku, to nie będę tego robił po raz kolejny. Link wkleję Wam w opis pod filmem. Pamiętajcie, że za każdym razem, kiedy dostajecie nową postać, którą jeszcze nie macie, wejdźcie tutaj w bohaterów, portrety i tutaj wyszukajcie tą postać, którą właśnie dostaliście. Kliknijcie w nią i tutaj, jak widzicie, możecie za darmo dostać 100 diamentów. Za każdym razem, kiedy właśnie odblokujecie nową postać, czyli taki, wiecie, taka mała nagroda za darmożkę. Witam Was teraz w mrocznym lesie. Zacznijmy może od tablicy ogłoszeń. Tutaj będziecie mieć listę różnych zadań, na które wysyłacie swoich bohaterów. Tutaj są nagrody drużynowe, czyli misje, które wysyłacie jedną swoją postać, jak i postać swojego znajomego. Aby wbić kolejny poziom tych tablicy ogłoszeń, musicie wykonać tutaj pewne zadania. Tutaj macie te zadania. Jak widzicie, żeby wbić 7. poziom, muszę zrobić 50 legendarnych zadań drużynowych, jak i 60 zadań zwykłych, samodzielnych, też legendarnych. Kiedy to wypełnicie, wasz poziom właśnie będzie rósł i w ten sposób dostaniecie lepsze zadania. Przejdźmy sobie teraz do wierzchołków czasu. Jeśli macie problem z którymkolwiek z nich, to zapraszam do moich filmów. Omawiam tam większość z nich, więc jeśli macie problem, to sobie obczajcie. Żeby było wam łatwiej, linki wkleję w opis. Tutaj wam też dam małego tipa. Jeśli chcecie zobaczyć, co jest w danej skrzyni, możecie zrobić coś takiego, że sobie klikniecie po prostu w skrzynię i jak widzicie, tutaj wam pokazuję pięknie, ładnie, co możecie w nich znaleźć. Jeszcze wam dam takiego tipa, żeby nie stracić. W sumie pokażę wam na jakiejś walce, wejdę do jakiejś byle jakiej walki. Może nie zginę, ale pewnie zginę. <laughs> Dobra, powiedzmy, że zaatakuję sobie tutaj.
Dobra, to jest moja drużyna. <laughs> I powiedzmy, że przegrywam. Wiecie, że wasze postacie zginą. Klikacie tutaj, zatrzymujecie walkę. Dajecie sobie spróbuj ponownie. I w ten sposób możecie sobie próbować milion razy, tak długo aż wam się uda, bez strachu, że stracicie swoje postacie. Przejdźmy teraz do podróży. Podróże działają na tej samej zasadzie co wierzchołki. Różnica jest taka, że resetują się co 11 czy tam 12 dni. Możecie sobie sprawdzić tutaj nagrody, tak samo jak w wierzchołkach. Ogólnie nie udało mi się tego ukończyć. Jest zdecydowanie trudniejsze niż wierzchołki. Być może to jest troszeczkę zbagowane. Myślę, że może jakiś film nagram o tym, jakiś poradnik czy coś. Jak widzicie, tutaj mi się nie udało przejść tej ostatniej skrzyni. Ogólnie myślę, że to jest troszeczkę zbagowane, chyba że ja miałem jakiegoś pecha i słabe relikty mi leciały. Tak czy siak, po prostu to jest coś jak wierzchołki, tylko że się resetuje co jakiś czas. Teraz pogadamy sobie o Królewskiej Wieży. Królewska Wieża służy do tego, aby przechodzić kolejne piętra. Na każdym piętrze dostajecie nagrody, jak widzicie tutaj. Co piętro są niebieskie kamienie. Co 10 pięter dostajecie fioletowe. Także polecam robić wieżę. Jak widzicie, moja troszeczkę różni się od waszej. Jest to dlatego, bo wieża frakcyjna odblokowywuje się po dotarciu do 15 kampanii. Teraz wam pokażę, na czym ona polega. W wieży frakcyjnej, tutaj jestem teraz w wieży leśnej, możecie używać tylko i wyłącznie postacie przypisane do danej frakcji. Teraz jestem na wieży frakcyjnej, więc jedyne postacie, jakie mogę użyć, są leśni. Tutaj macie wieżę nieumarłych, czyli możecie tutaj użyć tylko i wyłącznie nieumarłych. Tutaj macie świetlistych, więc tylko świetlistych. Myślę, że będziecie wiedzieć, o co chodzi. Witam Was w arenie. Jak sama nazwa wskazuje, arena służy do pojedynków między graczami. Są w sumie dostępne 3 areny. Ta ostatnia, Mistrzostwa Legend, jest kierowana do osób o najwyższym miejscu w tej drugiej arenie, o której za chwilę wam powiem. Czyli wiecie, dla nas to raczej nie jest. Co do pierwszej, standardowo za walki dostajecie punkty. Czym wyższe miejsce, tym dostajecie lepsze nagrody. Jak widzicie, ja za 42 dostaję 48 diamentów. Nagroda sezonowa, czyli raz chyba na miesiąc, czy na 15 dni, jakoś tak. Jak widzicie, zostało 11 dni. W sumie to 11 dni zostało. Po 11 dniach dostanę 480 diamentów. Także tego.
Przejdźmy sobie do tej drugiej areny. Ona się otwiera, jeśli dobrze pamiętam, po przejściu trzeciej kampanii 15 etapu, czyli 3.15 jakoś tak. Wybaczcie, że nie pamiętam dokładnie, ale to było dla mnie 3 miesiące temu, więc tutaj tak, tutaj jest troszeczkę inaczej. Wystawiacie trzy formacje. Tutaj posłuchajcie mnie uważnie. Taka ważna, najważniejsza rada, jaką mogę wam dać. Nigdy nie poświęcajcie czteroskillowych postaci na ulepszanie kogokolwiek. Właśnie dlatego, że jest ta arena plus wieża. Będziecie ich potrzebować do wieży frakcyjnej, jak i do tej areny. Plus jeszcze dochodzi do tego wojny gildii, które na ten moment są niedostępne, bo coś tam z nimi robią. Także nigdy nie przetapiajcie czteroskillowych postaci na ulepszanie innych. Dobra. Jak działa ta arena z trzema formacjami? Tutaj jak widzicie, czym wyższy poziom areny, tym więcej dostajecie punktów. Ja aktualnie dostaję 290 na godzinę. Tutaj widzicie, maksymalnie możecie mieć 10 tysięcy. I te punkty wymieniacie tutaj na postacie. Ogólnie nie radziłbym, żebyście kupowali którąkolwiek z tych O, bo one wylecą wam, mogą wam wylecieć normalnie. Osobiście sugeruję wam, żebyście kupowali albo Atalię, albo Ezisha. Ja za każdym razem kupuję Atalię, więc radziłbym wam robić to samo. Jeśli poleciał wam Ezis, inwestujcie sobie Ezisha. Jeśli poleciała wam Atalia, to inwestujcie sobie w Atalię. Na koniec powiem wam jeszcze coś o tej ostatniej arenie. Tutaj macie dostępne zakłady. Czekajcie, chwilę mi się załaduje. Tutaj macie dostępne zakłady. Jak widzicie. Możecie postawić... O, nie są pokazane, dobra. Tutaj będziecie mieć dwóch zawodników. Pod spodem będzie pokazany procent, ile osób na nich zagłosowało. Radziłbym się tym nie sugerować, bo nieraz było tak, że osoba z 3% głosami wygrała bez problemu z tym kolesiem, który miał tam 97, więc ogólnie powiem wam tak, ja tego nie używam, jak dla mnie to jest strata kasy, za bardzo jest to losowe, więc ja tego nie używam. Jeśli chcecie, możecie próbować, ja osobiście nie używam. Co do labiryntu, to też już nagrałem w sumie film o tym, więc nie będę się jakoś zagłębiał. Mogę wam jedynie powiedzieć tak na start, żebyście się skupiali na tych czerwonych flagach, bo za nie są najlepsze relikty, więc skupcie się właśnie na nich. Co do punktów za labirynt.
Tutaj sugeruję wam, abyście się skupili tylko i wyłącznie na tej postaci, czyli na Szemirze. Jest to najlepsza postać w grze aktualnie, najlepszy DPS, więc sugerowałbym, abyście się właśnie skupili tylko i wyłącznie na niej, zbierali punkty na nią. Później jak już sobie ją wymaksujecie, to w sumie kwestia indywidualna, bierzcie co chcecie. Według mnie to dobra opcja jest branie Nemory lub Kasosa. Kasos jest świetny na Wriza, tego gildiowego, jak i tego z labiryntu, więc on też jest bardzo spoko opcją. Witam was teraz w mieście. Na starcie powiem wam o gildii. Ogólnie to sugeruję wam, abyście dołączyli do gildii jak najszybciej tylko się da. Jeśli się nie mylę, musicie przejść 2.10. Tak, po 2.10 odblokuje wam się możliwość dołączenia do gildii. Ogólnie nie polecam robić swoich. Łatwiej będzie wam zdecydowanie dołączyć do kogoś. Biorąc pod uwagę, że jest tyle tych gildii i każdy szuka ludzi, więc zdecydowanie będzie łatwiej dołączyć do kogoś niż robić swoją własną. Chyba że macie taką fantastyczną nazwę gildii jak Dotyk Proboszcza. Wtedy macie 100% szans na to, że w dzień będziecie mieć full, nie? Jeśli macie gildię w stylu polscy wojownicy, to mam dla was smutną wiadomość. <laughs> Ogólnie to dołączajcie do gildii, nie róbcie swoich. Dobra. <clears throat> Teraz wam wyjaśnię, co możecie za gildię zyskać. Macie tutaj sklep gildii. Tutaj kupujecie różne bajery. Ogólnie sugeruję wam, żebyście sobie trzymali te punkty. Trzymacie je tak długo, dopóki wam się nie odblokują przedmioty właśnie mityczne. Jeśli się nie mylę, one się jakoś pojawiają koło 7. kampanii w sklepie i koło 10. kampanii tutaj w koszarach, w sklepie gildii. Więc trzymajcie punkty tak długo, aż wam się tutaj nie pojawią. Co do bossów, macie dwa, Wriza i Sorena. Myślę, że w przyszłości zrobię jakiś film z jakimiś najlepszymi taktykami na nich, także czekajcie na to. Oczywiście, jeśli was to interesuje. Także podsumowując, nie róbcie swoich gildii, lepiej do kogoś dołączyć, będzie to zdecydowanie łatwiejsze i szybciej zdobędziecie punkty, które potrzebujecie. Tak właśnie nawiązując jeszcze do tych misji dziennych, jak widzicie, jak widzicie, dziennie możecie 100 punktów zdobyć i tygodniowo 700. Wy będziecie mieć na pewno mniej, biorąc, zależy w sumie do jakiej gildii dołączycie. Moja masz 5. poziom, więc tygodniowo mogę zdobyć 700 punktów. Także dziennie 100, tygodniowo 700. Teraz może troszeczkę o krysztale rezonansu. Tutaj główną piątkę będą zawsze postacie o najwyższym poziomie. I z tej piątki postać o najniższym poziomie będzie dawała swój poziom tym wszystkim, które wsadzicie tutaj w te sloty. Tutaj moja taka mała rada, żebyście zawsze podnosili poziomy tym postaciom, które mają najwyższą wzniosłość. A resztę po prostu wsadźcie sobie tutaj w te slociki. Przejdźmy teraz do biblioteki. W bibliotece tworzymy Unię. W skład tych Unii wchodzą wszystkie postacie osób z waszej gildii, jak i postacie ludzi, których macie w znajomych. I teraz wam powiem, jak działają Unie. Jak widzicie, macie tutaj trzy postacie. Jak widzicie, żeby dostać ten pierwszy bonus, wystarczy, że macie komplet tych postaci. Aby mieć ten drugi poziom, wszystkie postacie muszą być minimalnie na elitarnym plus. Aby mieć ten najlepszy bonus, wszystkie postacie muszą być na legendarnym plus. Te bonusy tyczą się tylko i wyłącznie tym postaciom właśnie z Unii. Nie są na całą drużynę, są tylko i wyłącznie na tą Unię, na te postacie w tej Unii. Teraz powiem wam co nieco o ścianie legend. To jest ogólnie taki ranking serwera. Osoby o najlepszych statystykach są właśnie tutaj. Jak widzicie, tutaj jako pierwszy na moim serwerze jest na 24,57, na 307, jeśli chodzi o wieżę. A tutaj są punkty, które dostajecie za, jeśli macie powiedzmy 5 postaci na wzniosłym i 5 gwiazdek, to dostajecie tam określoną ilość punktów. I tutaj właśnie są te punkty i się wszystkie sumują. Za to dostajecie ogólnie nagrody, więc takie wiecie, nagrody za darmo praktycznie. Przejdźmy teraz do rozklekotanego wozu. Tutaj jak widzicie, możecie sobie zresetować którąś postać. Jeśli chcecie kogoś innego wznieść, powiedzmy, nie wiem, macie Ardena na elitarnym i udało wam się zrobić na legendarkę plus i chcecie surowce, to możecie sobie tego Ardena zresetować i przeznaczyć surowce na kogoś innego. Tutaj na pewno macie pełno zielonych postaci i pewnie się zastanawiacie, co z nimi robić. I właśnie tutaj możecie je sobie wycofać. Polecam sobie zaznaczyć tutaj automatycznie wycofywanie. Za każdym razem, kiedy poleci wam niebieska postać, to sobie ją wycofacie. Tutaj przywracanie bohaterów. Jeśli popełnicie błąd i powiedzmy zrobicie dwie Belindy na legendę, to będziecie mogli jedną z nich po prostu przywrócić do poprzedniego stanu. I wszystkie surowce zostaną wam zwrócone. I teraz pokażę wam, co możecie kupić za punkty. Za każdym razem, kiedy wyrzucacie te zielone postacie, dostajecie właśnie te punkty. Ogólnie w tym sklepie nie polecałbym wam nic kupować oprócz tych kamieni fioletowych. Reszty nie kupujcie, skupcie się tylko i wyłącznie na tych kamyczkach. Biorąc pod uwagę, jak rzadko to leci, myślę, że raz na miesiąc będziecie mogli sobie taki jeden kupić. Także skupcie się tylko i wyłącznie na tym, reszty się raczej nie opłaca.
Jesteśmy teraz w tawernie. Tutaj będziecie pozyskiwać swoich bohaterów. Tutaj polecam wam, żebyście sobie losowali tylko i wyłącznie za 10 scrolli, jak i 2700 diamentów. Za chwilę wyjaśnię wam dlaczego. Tutaj macie scrolle frakcyjne. One działają w ten sposób. Ogólnie scrolle frakcyjne dostajecie po przejściu kampanii. Za każdą kampanię dostajecie tam określoną ilość tych scrolli. One polegają na tym, że w danym dniu, powiedzmy dzisiaj jest leśne istoty, jak widzicie, i kiedy użyjecie te właśnie scrolle frakcyjne, wylecą wam tylko i wyłącznie postacie z danej frakcji. Czyli powiedzmy, jeśli zależy wam na tym, żeby sobie zrobić Szemirę czy coś, to czekacie, aż będzie tutaj Dzień Nieumarłych i sobie losujecie właśnie nieumarłych, licząc na to, że poleci wam Szemira. Tutaj dostajecie serduszka od znajomych. Polecam sobie tak codziennie dwa razy zalosować, nie ma sensu tego zbierać. I teraz wam powiem dlaczego warto zbierać 10 scrolli. Po przejściu 9.20 odblokuje wam się tutaj lista życzeń. W liście życzeń możecie sobie dać postacie, na których wam zależy. To zwiększa wam o 10% szansy na to, że ona wam poleci, ale tylko w momencie, w którym wyleci wam jakaś elitarna postać. Czyli nie ogólnie, tylko macie 10% szansy, że dostaniecie którąś z tych w momencie, w którym dostaniecie jakąś elitarną postać. I lista życzeń działa tylko wtedy, kiedy losujecie za 10. Także trzymajcie sobie scrolle i diamenty i losujcie tylko i wyłącznie za 10 punktów. Witam Was w Świątyni Wzniosłości. W tym miejscu będziecie ulepszać swoje postacie na wyższą wzniosłość. I tutaj zanim zaczniemy, nigdy nie róbcie czegoś takiego. Nigdy nie używajcie postaci czteroskillowych, aby ulepszyć kogokolwiek. Trzymajcie ich zawsze. Będziecie ich potrzebować na wieżę, do wojny gildii i na arenę, więc nie poświęcajcie ich, trzymajcie sobie. Nawet jeśli ich nie używacie, nawet jeśli są słabi, nie poświęcajcie ich, tylko ich trzymajcie. Co do postaci trzyskillowych, maksymalnie możecie je zrobić na level 160 i legendarny plus. Wsadzenie ich do kryształu rezonansu nie podnosi ich poziomu ponad 160, więc niestety prędzej czy później te postacie będą bezużyteczne.
Ogólnie dam wam takiego tipa, żebyście trzymali Ardena, bo to jest w sumie jedyna postać z tych 3 skillowych, która się przydaje na wyższych etapach. Ja jestem na 1938 i dalej używam Ardena w swoim składzie. To jest jedna z najlepszych postaci, więc nie palcie go, trzymajcie go. Jak widzicie, ja mógłbym sobie zrobić Nemorę na mityczny plus, ale nie chcę poświęcać tego Ardena. Witam was w sklepie. Specjalnie zmieniłem konto na jakieś inne, żeby sklep mniej więcej wyglądał tak jak wasz. Na starcie codziennie kupujcie te proszki. Proszków jest zawsze mało, więc to jest główna rzecz, którą będziecie tutaj kupować codziennie, więc zapamiętajcie, żeby je kupować, nie zapominajcie, bo później będziecie żałować. Co do przedmiotów, tych nie kupujcie, nie opłaca się, tego też się nie opłaca. W sumie nic się tutaj nie opłaca w tym sklepie, jedynie te proszki. I teraz tak, to jest w sumie kwestia indywidualna, ale w przyszłości będziecie mieć tutaj przedmioty legendarne i mityczne. Jedni tutaj nic nie kupują z tych przedmiotów, inni kupują. Ja byłem właśnie w tej grupie, która kupowała i powiem wam, że dla mnie to akurat działało, dla was nie musi, więc pozostawiam decyzję wam. Jeszcze wam powiem, że przedmioty te możecie zdobyć u sklepikarza w labiryncie za 40% taniej, więc tam się też bardzo opłaca. I później jeszcze w sklepie gildiowym. Co do sklepu gildiowego, to nie polecałbym kupować tam przedmiotów legendarnych. Trzymajcie te punkty i kupcie sobie te przedmioty mityczne. Tutaj jeszcze pokażę wam, jak wygląda mój sklep. Ja oczywiście codziennie kupuję proszki. I teraz jest już nowy przedmiot do tych przedmiotów specjalnych od postaci. Kupuję też te właśnie itemki. Co do przedmiotów mitycznych, powiem wam tak. Jeśli jesteście na jakimś etapie, na którym jesteście bardzo długo i nie możecie przejść, to myślę, że opłaca się kupić, bo dają naprawdę sporego boosta. Jeden taki przedmiot jest jak, nie wiem, 20 poziomów, jakoś tak, więc jak dla mnie kilka możecie sobie kupić. Całego ekwipunku na wszystkich postaciach się nie opłaca, ale tak kilka możecie sobie na luzie kupić, powiedzmy jakąś broń czy jakiś pancerz, obojętnie co, możecie sobie kupić. Później, tak jak mówiłem, labirynt i sklep gildiowy. Okej, panie i panowie, mam nadzieję, że w jakiś sposób wam pomogłem. Zanim zakończymy, powiem wam jeszcze, żebyście nigdy nie przetapiali czteroskillowych postaci. Nawet jeśli ich nie używacie, będziecie ich potrzebować prędzej czy później na wieży frakcyjnej. I nawet jeśli ich teraz nie używacie i według was są bezużyteczni, to w przyszłości mogą zostać zbafowani, jak na przykład Ulumus czy Numisu. Także Nigdy ich nie używajcie do ulepszania kogokolwiek, trzymajcie ich, w przyszłości na pewno wam się sprzedadzą. Dobra, na koniec klasycznie zapraszam was do grupy AFK Arena, na stronę, jak i na mojego Discorda, Instagrama, Snapchata, wiecie, o co chodzi, wszystko znajdziecie w opisie. A tymczasem ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.